Hejka wszystkim, ja mam na imię Aga i witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku na tym kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematyką wiązania i farbowania ubrań, czyli tak zwanego tie-dye, które jest bardzo popularne na TikToku. Jeśli chodzi o TikToka generalnie, to bardzo mnie to irytuje, ponieważ jak wiecie, większość dziewczyn tam farbuje te swoje ubrania, no i każe wracać na profil w ciągu dwudziestu czterech godzin w celu zobaczenia efektów, czego ja nigdy nie robię, no bo kto by to, to o tym pamiętał. Ubrania tie-dye zaprezentowały w tym sezonie również sieciówki, mam tutaj na myśli H and M oczywiście, o którym wspominam już w drugim odcinku, oraz, no nie do końca sieciówkę, ale markę Jessica Mercedes Veclaim. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie postanowiła zaoszczędzić paru dyszek i wykonać takie koszulki sama, a przy okazji troszeczkę się pobawić. W tym celu przygotowałam tutaj, proszę Państwa, wybielacz, bo będziemy również wybielać koszulki. Przygotowałam, gdzie to jest, barwniki. Proszę bardzo, zielone, żółte, fioletowe, różowe. Myślę, że na pewno zrobimy jakąś tęczę, jakiś jednokolorowy wzór, ciapki, oczywiście spirale. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A tutaj sobie trochę poszeleszczę. Bardzo potrzebne są nam gumki i mam tutaj na myśli gumki recepturki z Oszołoma. Prezentują się następująco. Dzięki nim będziemy utrzymywać naszą koszulkę w odpowiednim ułożeniu, które pozwoli nam wykonanie różnych wzorków. No i co ja tutaj jeszcze mam? Mam tutaj oczywiście pierdyliard koszulek i to dosłownie pierdyliard, troszkę poszalałam w tym temacie. Jest to koszulka taka z Allegro, która ma całkiem niezłą jakość, a mniej więcej zapłaciłam za nią jakieś sześć siedem złotych. Mam też koszulki z Sinsaya po około dyszce, no i też coś z Allegro. Mam ich jeszcze więcej tutaj na dole. Oczywiście obiecuję Wam, że nie będziecie musieli czekać u mnie na efekty w ciągu dwudziestu czterech godzin. A jeśli jesteście ciekawi całego procesu, to zapraszam Was na mój balkon.
Także witam Was na balkonie. Jak widzicie, ja się tutaj już troszeczkę przebrałam, żeby nie pobrudzić ubrań. Założyłam też ochronną rękawiczkę, bo miałam tylko jedną. No i przelałam sobie wybielacz do mniejszego opakowania, żeby łatwiej mi się nim operowało. Aha, zapomniałam o jeszcze jednej rzeczy, mowa tutaj o widelcu. Będzie nam pozwalał zawijać te koszulki w łatwiejszy sposób. Tutaj jeszcze musiałam sobie postroić głupie minki. No i proces z widelcem wygląda dokładnie tak. Dociskamy go sobie na środku koszulki i po prostu rotujemy dookoła, tworząc całkiem naturalnie takiego ślimaka. Później właśnie sobie go jeszcze możemy poprawić rękami. No i unieruchamiamy go gumkami, tak jak wspomniałam wcześniej. No i teraz, kiedy przygotowuję sobie tę koszulkę, mogę Wam się wytłumaczyć z voiceovera. Oczywiście jak na prawdziwego informatyka przystało, kiedy wyszłam na balkon i zauważyłam dookoła pełno sąsiadów, no to się cała zgrzałam i dla własnego dobra oraz dobra sąsiadów stwierdziłam, że po prostu dogram ten dźwięk w postprodukcji. No i tak wyglądał mój gotowy ślimak, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Następnie przeszłam do polewania tego ślimaka wybielaczem. Starałam się, żeby to było w obrębie właśnie granic wydzielanych przez gumki, ale nie do końca chciał ten wybielacz współpracować. Być może łatwiej byłoby to zrobić na przykład na mokrej koszulce, ale na to nie wpadłam. Starałam się jednak przede wszystkim zachować odstępy pomiędzy tymi, powiedzmy, kawałkami pizzy, yy, polanymi wybielaczem, a także tymi, które pozostawiłam jako czyste, tak żeby jednak mimo wszystko było to na przemian. Jak zobaczycie po mojej minie, nie do końca mi to wyszło tak, jak planowałam, no i generalnie widziałam tę koszulkę w raczej czarnych barwach.
Przejdźmy do prezentacji tego, jak ta pierwsza koszulka wyszła w realu. Mam ją tutaj dokładnie przy sobie. Mam nadzieję, że uda mi się sięgnąć. Proszę bardzo, więc ta czarna wybielona koszulka wyszła tak. Uważam, że wyszła naprawdę spoko. Tam na tej przebitce, na której robiłam to wszystko, mogliście zauważyć, że na koniec troszkę się krzywiłam, z tego względu, że wydawało mi się, że ten wybielacz troszkę krzywo się wylał, że ten efekt nie będzie taki spiralny. No i faktycznie efekt jest ogólnie bardzo delikatny, troszeczkę nierówny, ale wydaje mi się, że ma swój urok. Nie wiedziałam w ogóle, że czarny kolor wybiela się w taki dziwny pomarańcz. No i chyba co, nie pozostaje nam nic innego niż po prostu tę koszulkę przymierzyć. No i tak, wygląda w niej dokładnie tak, jak widać na obrazku. Jeśli miałabym jakieś wątpliwości przed założeniem jej, co do tego, jak ten efekt mi się udał, tak teraz chyba wszystkie w ogóle się rozwiały. Wydaje mi się, że ten efekt jest fajny, taki grunge'owy, ale chyba nie wszyscy z nas lubią nosić takie duże koszulki na wierzchu, ze względu na to, że zniekształca to całą sylwetkę. Więc teraz zobaczymy sobie, jak będzie wyglądała na przykład w takiej wkasanej wersji w spodnie. Proszę bardzo, jak widać, ta koszulka jest tutaj właśnie wkasana w spodnie. Wydaje mi się, że ten typ jej noszenia troszkę lepiej służy damskiej sylwetce, z tego względu, że no nie odkrywamy sobie talię chociażby. Troszkę się tutaj jeszcze poruszam, możecie zobaczyć, jak ona wygląda z innych kątów. No i ogólnie jestem bardzo zadowolona z tej koszulki. Efekt, mimo że niezamierzony, to wyszedł całkiem spoko.
W koszulce numer dwa wzięłam w obroty kolejny sztuciec, którym była łyżka. Ślimaka przygotowałam analogicznie jak w poprzednim przypadku, tyle że poza kamerami. Tutaj widać jeszcze jakieś ostatnie drobne poprawki. No i wzięłam się za jej barwienie. Zaczęłam od koloru żółtego. Wykorzystałam tutaj właśnie łyżkę do łatwiejszej aplikacji barwnika. Starałam się nakładać go bardzo dokładnie, tak troszkę wpychałam go w tkaninę, z tego względu, że chciałam uniknąć białych prześwitów między kolorami. Przygotowywana przez nas koszulka jest dwustronna, dlatego musimy również pamiętać o zabarwieniu jej z drugiej strony. Po kolorze żółtym przyszła pora na kolor pomarańczowy, który umieściłam tuż obok niego, aby te kolory się przenikały. A skoro już doskonale widzicie, że idziemy według tęczy, no to kolejnym kolorem nie mógł być żaden inny niż właśnie czerwony, no a po nim przyszedł czas na fioletowy. Po fiolecie użyłam również koloru niebieskiego i zielonego, których jednak nie nagrywałam, bo stwierdziłam, że zanudzicie się na śmierć.
Pora na koszulkę numer dwa i totalnie nie chowam jej właśnie za plecami. Oto i ona. Jak widzicie, naprawdę efekt wyszedł taki jak zamierzony. Ja sama byłam w szoku, jak ją rozwinęłam po tym farbowaniu i aż sobie przeklnęłam pod nosem, nie będę powtarzać co. W każdym razie naprawdę, naprawdę to mnie zaskoczyło, że ten, ta metoda faktycznie działa i możemy uzyskać taką fajną tęczę. No i co, może zobaczymy, jak będzie wyglądała na mnie. Tada! Ja ją podwinęłam sobie taką metodą pod biustonosz. Zawinęłam ten koniec tak, żeby to był właśnie crop top. Za chwilkę zaprezentuję Wam też, jak będzie wyglądała tak normalnie oversize'owo. Wydaje mi się, że wygląda fajnie, świetnie pasowałaby na jakiś festiwal, także mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się ją na pewno wykorzystać, albo jeszcze tego lata na jakimś wypadzie. Strasznie mi ta tęcza w ogóle pasuje do koloru włosów i do mojej zwariowanej stylizacji dzisiaj z tymi diamencikami, yy, złotym łańcuchem. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, możecie dać znać w komentarzach. No i co, pora chyba wykasać w ogóle tę koszulkę.
O, proszę bardzo, mam nadzieję, że nic tutaj Wam nie zaprezentowałam po drodze. No i tak wygląda w pełnej okazałości. Jak widać, mamy tu właśnie te spirale. Ja dzwonię w ogóle łańcuchem z tyłu. No jak widzicie, tęcza wyszła. Podoba mi się to, że te rękawki nie są do końca takie same, że jeden jest czerwono-fioletowy, drugi niebiesko-fioletowy. To oczywiście też był niezamierzony efekt, bo jak to było wszystko zwinięte, to totalnie nie zdawałam sobie sprawy, co jest gdzie. I tak tylko waliłam tymi kolorami na oślep. Tak wygląda w pełnej okazałości w trzysta sześćdziesiąt stopniach. Jeszcze raz zaprezentuję Wam plecy i właśnie jeśli chodzi o trzysta sześćdziesiąt stopni, to właśnie o tyle różni się kolejny wzór, z którego korzystałam w następnej koszulce. Ten żart był słaby jak nieszczęście, sorry. Dokładnie o tej koszulce była mowa. Tutaj też mamy ślimaka, tylko w takiej wersji całkowicie różowej. Natchnęło mnie na tę koszulkę całkowicie na końcu, ale z racji tego, że to jest ten sam wzór, jak już zauważyliście, no to prezentuję ją w związku z poprzednią. Ta koszulka również wyszła całkiem spoko. Jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to takie niewielkie kropki, nie wiem, czy je zauważycie, może podejdę bliżej. Niewielkie kropki z barwnika, po prostu farba mi się nie do końca dobrze wymieszała. No i niestety te kropeczki się pojawiły. Mam nadzieję, że może po jakimś praniu, po jakichś delikatnych jeszcze próbach zdjęcia tego, mm, może się ich pozbędę. No i może ją teraz jeszcze troszeczkę rozwinę, żebyście zobaczyli cały wzór. Oczywiście wymiętoliłam się tutaj już na dole podczas związywania, ale o, obiecuję i przy-, ale mogę Wam przysiąc, że naprawdę ją prasowałam. Tę koszulkę robiłam tą samą metodą co poprzednio, czyli po prostu zwinęłam ją w takiego ślimaka, podzieliłam na sześć części i co drugą farbowałam na różowo. No i efekt jest dokładnie taki, jak widzicie. I z przodu, i z tyłu, proszę bardzo.
Pora na wzór numer trzy, w którym zaczniemy od przekształcenia naszej koszulki w taką jakby parówę. Jak widzicie, robimy sobie z niej taki czubek, może takiego trochę duszka i dzielimy sobie go na mniejsze fragmenty za pomocą gumek. Ja zdecydowałam się na cztery gumki, które umożliwiły mi na podzielenie tej parówy na pięć części. No i tutaj w każdej z części zastosuję inny kolor, czyli łącznie mój wzór będzie miał ich pięć. Zaczynamy oczywiście od koloru żółtego. No i zastosowałam go tutaj na czubku, powiedzmy, że na głowie tego naszego duszka. Tutaj również staram się wsmarowywać ten kolor w materiał, tak żeby on dobrze nasiąknął. Jednak omijam w tym przypadku przestrzeń wokół gumek, gdyż chciałabym, żeby pozostała właśnie troszkę biała, żeby te kolory oddzielało takie białe oczko, powiedzmy. No i po części żółtej mamy tutaj róż oraz czerwień, a także kolor fioletowy i niebieski, których nie widać na nagraniu, ale za chwilę przekonacie się, że Was nie oszukuję.
Jeśli chodzi o wykonanie koszulki typu bullseye, to tutaj pod koniec tego procesu miałam już lekkie załamanie nerwowe, z tego względu, że zaczynałam od koloru żółtego, później był jakiś tam różowy, czerwony, fioletowy i w miarę dodawania tych kolejnych kolorów one mi troszeczkę spływały na ten żółty, przez co nie był on, przez co nie był on taki czysty, tylko troszeczkę wymieszał się z tymi kolorami. Dlatego jeśli będziecie sami robić tę koszulkę, to postarajcie się sobie zabezpieczyć ten żółty kolor jakimś woreczkiem na przykład, żeby te kolory po prostu na niego nie spływały. No ale co, mam tę koszulkę przy sobie, zobaczmy, jak ten efekt faktycznie wyszedł. Zacznę ją Wam pokazywać od tyłu, z tego względu, że Z tego względu, że ten efekt, o którym Wam wspominałam, ten taki wymieszany żółty, nie występuje z tyłu, więc wygląda to tak. Wydaje mi się, że ta koszulka też wyszła naprawdę spoko. Jest właśnie ten taki biały prześwit między kolorami. Troszeczkę niżej, jak widać, jest on bardziej czerwony niż biały, ponieważ podczas spłukiwania tej koszulki z nadmiaru barwnika niestety ten czerwony spłynął. Ale nie wydaje mi się, żeby to aż tak bardzo psuło tę koszulkę. Zawsze można ją oczywiście nosić jako crop top albo po prostu sobie nawet przyciąć. No jak już jesteśmy na przodzie, no to właśnie tutaj widać to, o czym wspominałam. Jest tutaj troszeczkę wymieszania tego żółtego z innymi kolorami, ale z drugiej strony myślę, że zrobił się tutaj dzięki temu też taki pomarańczowy w formie gwieździstej. Ja osobiście jestem z tego efektu zadowolona, to był mój pierwszy raz. No i co, będę ją nosić, bo ją lubię. A jeśli już mowa o noszeniu, no to proszę bardzo. Ta koszulka jest w rozmiarze S i przez to nie wydaje się aż tak bardzo oversize'owa. Mogę ją nosić spokojnie, nie włożoną w spodnie. No i co? Może wkasamy sobie ją mimo wszystko pod stanik, żeby zobaczyć, jak taka bardziej dopasowana wersja będzie tutaj wyglądała. Także dajcie mi chwilkę. Mimo wszystko, chociaż wydawało mi się, że te duże koszulki będą wyglądały lepiej jako takie crop topy, to kurczę, ta mniejsza wersja też wygląda naprawdę spoko, nawet nie wiem, czy nie lepiej. Także jak widzicie, mamy tutaj właśnie ten efekt bullseye, który jest określony jako najprostszy do wykonania na początek, ale też jeden z najbardziej efektownych. I tutaj faktycznie muszę się zgodzić, nawet w wersji crop topa przykuwa to uwagę, te kolory są dość intensywne, no i wyglądam tak bardzo letnio. Szczerze mówiąc, w tej koszulce chyba czuję się najbardziej, jakbym była właśnie na wakacjach albo się na nie wybierała. Jest taka jakaś kolorowa i energetyczna, powiedziałabym.
No i witam Was na moim balkonie już po raz ostatni. Ta koszulka będzie trochę bardziej nieregularna, dlatego na spokojnie możemy ją sobie zwinąć trochę randomowo. No i oczywiście zabezpieczamy ją, utrzymujemy w miejscu za pomocą gumek.
Nie krępujcie się zwijać tej koszulki również na brzegach w takie mniejsze supełki. Do wykonania tej koszulki polecam zastosowanie miski, ze względu na to, że będziemy ją polewać z góry. Ja zdecydowałam się na barwnik koloru niebieskiego. No i jak widać, oblałam nim moją bluzkę całkiem hojnie, w losowych miejscach z jednej i z drugiej strony. A kiedy dzieło już dobiegło końca, postanowiłam je rozpakować i podejrzeć uzyskany efekt, który nie do końca mnie usatysfakcjonował, dlatego postanowiłam zawiązać koszulkę jeszcze raz i to ponownie w dość dowolny sposób. Tak, jak widać po moich rękach i nogach, barwnika nie szczędziłam również dla siebie. A kiedy zaś t-shirt był ponownie zawinięty, postanowiłam przetestować na nim barwnik czarny i tutaj starałam się wykonywać troszkę mniejsze kropki, dopełniające ten istniejący już na koszulce niebieski kolor.
Jak widzicie, w tej poprzedniej koszulce zostałam sobie już do końca. Nie chciałam przerywać tego wakacyjnego klimatu, w którym się znalazłam i poczułam. Także została nam do zaprezentowania właśnie jeszcze ostatnia koszulka, to taka bardziej nieregularna. Ta koszulka prezentuje się dokładnie tak, niemniej jednak nie wiem, czy do końca dobrze wyszła. Podobne oczywiście koszulki znajdziemy w H and M na przykład, w różnych sieciówkach. Wydaje mi się, że jest to dość popularny, nieregularny efekt, ale
Sama nie wiem. Zobaczymy, może troszkę lepiej będzie wyglądała na ciele już, może w formie crop topa. Wydaje mi się, że tutaj również tył wyszedł troszkę lepiej. I bardzo się cieszę, że w trakcie wykonywania tej koszulki jednak nie zostawiłam jej tylko niebieskiej, tylko dodałam troszkę czarnych plamek. Wydaje mi się, że fajnie tak troszeczkę ją urozmaicają. Także co, nie przedłużajmy, przejdźmy do mierzenia. No i muszę Wam przyznać, że ta koszulka mnie troszkę zaskoczyła, bo wygląda naprawdę dobrze. Z pewnością nie jest tak szalona jak te reszta z tych wszystkich koszulek, które dzisiaj zrobiłam, więc będę mogła w niej spokojnie wyjść na miasto, nie wzbudzając jakiegoś większego zainteresowania. No i ten niebieski kolor też pasuje do takich nadmorskich klimatów, przypomina trochę niebo albo właśnie morze. Będzie świetnie pasował do takich bardziej dziewczęcych stylizacji, do jakiejś spódniczki czy spodni. No i kurczę, szczerze mówiąc, spisałam tę koszulkę na stratę, a wygląda naprawdę spoko i będę ją nosić. Doszliśmy już... Boże, zaatakowałam firankę. No i co, zbliżyliśmy chyba do końca tego odcinka. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Nie było łatwo, jak widać po moich rękach. Nie wiem, czy możecie to zauważyć, ale są troszeczkę fioletowe, jakbym była jakimś umarlakiem czy Drakulą. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli wykonacie sami taką koszulkę, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu albo podeślijcie fotkę na Instagramie. Wszystko chętnie obejrzę. Dajcie znać w komentarzach, która z koszulek spodobała Wam się najbardziej. Oczywiście chętnie przyjmę wszystkie łapki w górę, suby. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! To jest zdecydowanie jeden z moich faworytów w tym odcinku. Nie spodziewałam się, że uda mi się uzyskać. Dzięki, Bąbel. Ja poczekam. Idę się przypudrować.